Tyle razy już byłem w Szczecinie i ani raz nie nagrałem vloga, więc najwyższy czas to zmienić. Właśnie kupiliśmy sobie bilety tramwajowe i będziemy jechać do centrum Szczecina. I to w sumie chyba będzie jedna z ostatnich przejażdżek po centrum Szczecina, czy tam po Szczecinie, czy ogólnie gdziekolwiek, tramwajami i innymi tego typu środkami transportu publicznego, bo dziś wieczorem odbieramy nasz samochód. Udało nam się w końcu go znaleźć. Wspominałem o tym w poprzednim vlogu. Przyjechaliśmy do Szczecina, założyliśmy firmę, załatwiliśmy wszystkie formalności z tym związane i załatwiliśmy też samochód. Dzisiaj go odbieramy, więc może na koniec vloga zobaczycie, co tu kupiliśmy. Ale fajnie nam się udało, prawda, Martyna?
No, ja jestem mega zadowolona, że w końcu problem samochodu jest już z głowy.
No, to teraz do centrum Szczecina. To teraz czas na kawę. Trochę jest głośno, więc mówię blisko mikrofonu. Wypijemy kawę, powiem wam więcej w jakimś cichszym miejscu. Jesteśmy właśnie koło Filharmonii, więc pokażę wam w sumie parę ujęć Filharmonii, a później coś Martyna nam opowie o tej pięknej Filharmonii.
Dlaczego ja?
Jest to chyba mój ulubiony budynek tutaj ze Szczecina. A twój?
Mój też, zdecydowanie.
Spróbujemy teraz wejść do środka. Może nam się uda. Zobaczymy zaraz.
Powiedzcie mi, jak tu się nie zakochać w tym budynku. Jest po prostu kosmiczny. Kosmiczny. Masakra. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się też przyjść na jakiś koncert, bo sala koncertowa jest też po prostu przekosmiczna. To teraz Martyna musi nam powiedzieć coś o tym budynku.
Bez sensu chyba rzucać konkretnymi datami, dlatego może powiem tylko, że to jest budynek, który powstał mniej więcej w okresie, kiedy ja w Szczecinie studiowałam architekturę, czyli w ogóle dla nas to było mega wydarzenie, że coś takiego wybudowali w naszym mieście, które dotychczas nie posiadało niczego ciekawego, jeżeli chodzi o architekturę. I to jest budynek zaprojektowany przez takie hiszpańskie biuro architektoniczne Barozzi Veiga i on powstał przy współpracy ze szczecińskim biurem A4. Warto dodać, że Filharmonia zdobyła takiego, można powiedzieć, europejskiego Oscara, jeżeli chodzi o architekturę, ponieważ zdobyła nagrodę Miesa van der Rohe, także to jest naprawdę ogromne wydarzenie tutaj w Szczecinie było. A jeżeli chodzi o sam budynek, wydaje mi się, że budowa Filharmonii udowodniła mieszkańcom Szczecina, ale też może nie tylko Szczecina, ale i Polski, że architektura to nie tylko budynki i to nie tylko projekty i rysunki, ale to także sposób na to, żeby miasto się rozwijało, żeby ludzie znajdowali tutaj nowe zainteresowania, sposób, w jaki spędzają czas. Można czas spędzać inaczej, można wieczorem iść do filharmonii, ponieważ ludzi przyciągnął budynek, przyciągnęło ich także to, co jest w środku w budynku i w tym momencie do filharmonii przyjeżdżają ludzie z całej Polski, także z zagranicy. Żeby dostać bilet, trzeba naprawdę długo, długo na niego czekać. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszamy do Szczecina. Myślę, że na pewno warto chociaż zobaczyć ze środka, jeżeli nie jesteście w stanie dostać jeszcze biletu. Prawda?
No tak, tak. A co tutaj jest obok, Martyna?
Tak, warto dodać, że tutaj zaraz obok Filharmonii jest kolejny bardzo ciekawy budynek. To jest taka filia Muzeum Narodowego w Szczecinie. I pewnie tutaj, jak zaraz pokażemy, jest to taki budynek prawie podziemny. Zaprojektował go Robert Konieczny, który jest bardzo fajnym polskim architektem. Także poprosimy, Mariusz, troszkę b-rollu.
Tak, dobrze, dobrze. Martyna mówi, bo Martyna jest ze Szczecina i po prostu wie też bardzo dużo na temat architektury, bo jest architektem z zawodu wyuczonego, więc po prostu oddaję mikrofon jej, bo ja się na tym nie znam, a ona jak najbardziej.
A ten kościół wygląda, jakby miał odlecieć, jakby był rakietą. Co, nie uważasz, że tak jest?
Po dłuższym namyśle mogę ci przyznać <laughs> rację.
Ja myślę, że tak jest. Wygląda jak rakieta. A tam jest Zamek Królewski.
Tak, to jest Zamek Książąt Pomorskich.
Więc jak widzicie, budynek, o którym mówiła Martyna, jest pod tym placem. Jak widzicie, tutaj jest płasko, a tutaj zaczyna się robić górka i pod tą górką jest budynek Muzeum Narodowego.
Tak, to jest Centrum Dialogu Przełomy, tak się nazywa. I to jest muzeum na temat takiej bardziej już współczesnej historii Szczecina i bodajże całego zachodniopomorskiego.
W sumie tak się zaczęliśmy z Martyną zastanawiać, czy bardziej interesują Was vlogi w takim sposób, że odpowiadamy jakieś rzeczy o miejscach, w których jesteśmy, czy bardziej Was interesuje, co u nas, co się u nas dzieje, jakieś nasze przemyślenia i takie rzeczy. Bo w sumie fajnie by było robić takie vlogi opowiadające, no takie bardziej podróżnicze można powiedzieć, opowiadające o tym, co widzimy, jakąś historię tych miejsc i tak dalej. Aczkolwiek też czasami na pewno będziemy robić vlogi po prostu o tym, co się u nas dzieje, bo dzieje się dość sporo. Co ty na to, Martyna?
No, dla mnie vlogi podróżnicze są na pewno ciekawe, zwłaszcza ze Szczecina, kiedy <laughs> rzeczywiście jesteśmy w stanie coś powiedzieć z własnego doświadczenia.
No a tutaj w ogóle widać za mną jakby hol tego budynku, o którym przed chwilą też mówiłem, więc no jest to naprawdę ciekawa sprawa, ciekawa koncepcja i myślę, że też musimy kiedyś odwiedzić to muzeum.
I warto dodać, że tutaj te takie pojedyncze ściany, które widzicie, to tak naprawdę jest ściana. W sensie to są drzwi, które są jednocześnie ścianą, ponieważ one się obracają i w momencie, kiedy muzeum się zamyka, to jest po prostu pełna ściana złożona z takich paneli. Także wydaje mi się, że dość ciekawe.
A teraz, jako że dzisiaj jest Dzień Ojca, będziemy udawać się na jakieś zakupy, których nie będziemy wam pokazywać, aczkolwiek pokażemy wam, jeżeli coś wybierzemy, mam nadzieję, że tak będzie, to pokażemy wam po prostu, co wybraliśmy, bo w sumie dla Martyny taty wiemy, co wybierzemy, bo sami mamy coś podobnego, a dla mojego taty to zawsze jest problem, zawsze. Ale myślę, że coś znajdziemy. Więc widzimy się po zakupach.
Okej, jesteśmy teraz na jedzonku. Zakupy oczywiście w połowie udane, czyli zakupiliśmy prezent dla Martyny taty, a dla mojego taty nie, bo nie wiemy co. Więc chyba zabierzemy go po prostu gdzieś kiedyś na jakąś pizzę albo gdzieś indziej na jakieś dobre jedzonko i spędzimy fajnie z nim czas. A teraz pokażemy wam, co kupiliśmy Martynie taty. Martyny tacie. Co to jest, Martyna?
To jest bardziej pytanie do faceta, ale to jest taki trzymacz na telefon, do nawigacji, do samochodu, a nawet uchwyt.
A nawet uchwyt.
I to nie jest zwykły uchwyt, to jest uchwyt, który ma pełno różnych bajerów, o których opowie wam <laughs> Mariusz.
Najfajniejszym bajerem, jaki to ma, jest ładowanie bezprzewodowe i to, że jeżeli przykłada się telefon do tego, ten uchwyt sam się otwiera i później dopasowuje się do wielkości smartfona. Ja sam sobie taki kupiłem, więc pokażę wam pewnie w przyszłym odcinku, gdy odbierzemy samochód i pokażemy wam więcej na temat samochodu. Ja kupiłem ten uchwyt dlatego, że gdy słucham muzyki w samochodzie, chcę też mieć możliwość ładowania go, szczególnie w dłuższych trasach, więc to będzie super rozwiązanie, bo w iPhone'ie nie ma niestety wejścia słuchawkowego, jest tylko jedno wejście, które jest wejściem ładowania i wejściem słuchawkowym, więc jeżeli są podpięte słuchawki, czy tam wejście AUX w samochodzie, no to już nie można go naładować. No ale to jest właśnie rozwiązanie, które pomoże nam to zmienić. I jak pokazaliśmy nasze Martyny tacie, to stwierdził, że w sumie też by mu się takie przydało, więc sprawa prezentu na Dzień Ojca dla Martyny taty została rozwiązana.
Tadam!
Bardzo fajna sprawa. Na pewno pokażę w kolejnym odcinku, bo będę pokazywał trochę więcej na temat samochodu, więc na pewno w następnym odcinku. A teraz będziemy jedli jakieś dobre jedzonko z Jaglanej w Szczecinie. Jednej z najlepszych knajp, jakie tutaj są wegańskie, bezglutenowe i dla takich dziwnych ludzi jak my. Super pizza. Polecam Jaglana w Szczecinie. Polecam. Jedzenie skończone, więc teraz czas na mały spacer, bo inaczej tutaj zaśniemy.
Tak jak wspominałem już wcześniej, założyliśmy firmę, więc wszystko jest już super załatwione. Pomógł nam bardzo tutaj właśnie nasz księgowy, którego będziemy mieli w Szczecinie. Firma jest założona w Dąbrowie Górniczej. Działać będziemy pewnie w większości w Warszawie, a księgowego mamy w Szczecinie. Aczkolwiek bardzo często bywamy w Szczecinie i będziemy bywać w Szczecinie, tak samo jak w Dąbrowie, więc nie ma z tym większego problemu, szczególnie też dlatego, że będziemy mieli samochód, więc to na pewno będzie duża pomoc. A teraz gdzie jesteśmy, Martyna?
Teraz jesteśmy w centrum Szczecina i tutaj chciałam Ci pokazać, jest deptak Bogusława.
Aha, za mną teraz, tak? Jest deptak Bogusława.
No.
A teraz będziemy udawać się na Łasztownię. Myślę, że już dość dużo dzisiaj nagrałem i się nagadałem, tak samo Martyna, więc zobaczymy się tam. Tam spotykamy się z Justyną, tak?
Tak, z Justynką.
Z Justynką, z Justyną. I tam pójdziemy sobie gdzieś usiąść, napić się jakiegoś może bezalkoholowego piwka albo czegoś takiego. A później ogarniamy samochód, więc to będzie na końcu vloga. Już nie mogę się doczekać. A ty, Martyna?
No oczywiście.
I właśnie jesteśmy na Wyspie Grodzkiej i będziemy sobie tutaj siedzieć chwilkę z Martyną i czekamy na Justynę. Martyna, pomachaj. I chcę się napić jakiegoś zimnego, bezalkoholowego piwka albo jakiegoś soku, albo czegoś takiego. Ważne, żeby było zimne. Oh, fajny relaks, fajny relaks. Okej, to jest dzień drugi po tym, jak nagrywaliśmy tego vloga i chcieliśmy wam tylko pokazać, że będziemy właśnie wracać do Dąbrowy naszym nowym samochodem. Hehe. Kupiliśmy nowy samochód. Także jedziemy do Dąbrowy i widzimy się niebawem. Na razie, cześć.